Dlaczego mam takie obawy do tej gry? Poprzednim razem nagrywaliśmy trzecią i czwartą noc, ale co się okazało, nacisnąłem przez przypadek nową grę i musiałem prywatnie przejść noc pierwszą, noc drugą, żeby pokazać noc trzecią i czwartą. A teraz, kiedy mam do dyspozycji noc piątą, nagrałem noc piątą, przeszedłem ją. Ale co się stało? Gra skraszowała i film się po prostu się nie nagrał. I musiałem od nowa przejść pierwszą, drugą, trzecią i czwartą noc, żeby wam pokazać piątą. I co się okazuje, kiedy się przejdzie noc piątą, to rzeczywiście noc szósta, ale czy rzeczywiście, bo nie klikłem, także raczej jak piszę, to jest. Siemaneczko, z tej strony PaZIxTeR, gram sobie FNAFa PT i lecimy z nocą piątą. Dla mnie to oczywiście jest raz jeszcze, natomiast wy to widzicie pierwszy raz, więc mówię, noc piątą przeszedłem, było ciężko, ale jakoś się udało. Wytrwałem.
Okej.
Więc zobaczymy, czy uda mi się za pierwszym razem, czy też nie. Fajnie by było, taki jest plan. Zobaczymy. Trzymamy kciuki i będziemy próbować. Bo to jest właśnie najgorsze, jak naciśniesz na przykład przypadkowo nową grę, to tutaj nie ma autosave'ów, że można było wrócić z powrotem, nic z tych rzeczy. Wiecie, że pomylisz się, ok, wracasz z powrotem, autosave i możesz działać dalej. Tutaj nie ma autosave'u, jak klikniesz nową grę, to niestety musisz przechodzić wszystko od nowa, a że noce są tutaj długie, także to jest już jeden minus, chociaż jak grasz i idziesz do przodu, to jest spoko, ale w razie właśnie potrzeby ponownego właśnie zagrania, to niestety, ale to troszeczkę czasu mija, jeżeli po prostu chcesz od nowa wszystko przejść. Odejdź. Proszę mnie zostawić. Uparli się wszyscy, tak to będzie wyglądało właśnie nocy piątej. Mówiłem sobie, że noc czwarta może była dłuższa niż noc piąta, ale jednak nic z tych rzeczy, jednak tutaj wszyscy będą chcieli mnie jak najszybciej wyeliminować z rozgrywki. Cupcake. No nie, nie wszyscy naraz! O, Bonnie już... O kurde, ej! Freddy i Bonnie już byli na fazie końcowej, już prawie i mogliby mnie wystraszyć. Co mi się w zupełności nie podoba. Odejdźcie. Proszę się odsunąć. Nie wiem, czy to trochę może od stresu wpływa, czy też nie. Im częściej przychodzą, to może też trochę od stresu to zależy. O! To jest najgorsze, że niekiedy właśnie oni nie dają żadnych dźwięków. Przez to ja nie wiem, czy oni są w pobliżu, czy też nie. Dlatego sprawdzam sobie tak o.
Jeżeli uda nam się przejść noc oczywiście piątą, tak najbardziej będę za tym, żeby od razu w tym materiale przejść do nocy szóstej. Ale czy się uda? Zobaczymy. Przełącz tutaj kanał jak najszybciej. O! Nie, niedobrze, niedobrze. Nie wiem, czy jeszcze raz się nie pojawił? Nie, okej, dobra. Teraz się pojawił. Proszę tak nie robić, Bonnie. Jest, Chica. Hejka. Jeszcze raz? Okej, proszę bardzo, nie ma problemu. Tutaj zmieniamy jak ładnie kanał na inny. Proszę się nie śmiać. Odejdź, Foxy. Weź dwie tabletki. Chikę odstraż. Freddy'ego nie ma. O to chodzi. O, ale fazę miał już. Już był na drugiej fazie, tak szybko? To jest jakiś niepoważny, czy co? Druga AM, a tak atakują? Chyba Cupcake był na telewizorze, jasne. Okej, tabletki dwie. Niekiedy mnie to bawi właśnie, jak to przełyka, bo to takie głośne. O nie, dawaj, dawaj, dawaj. Jak właśnie... O! Foxy też już był na drugiej fazie. No to genialnie. Ja grałem sobie właśnie prywatnie, że jak powtarzałem te noce wszystkie, to wiecie, też sobie wziąłem napój. I w tym momencie, kiedy brałem sobie tabletkę, to też sobie łykłem i hops. Oddawałem sobie te dźwięki. O. A. A, a. Alright. Dobrze, spokojnie, wytrzymasz. Wytrzymasz, na spokojnie, nie nerwowo, trzeba tutaj przeanalizować krok po kroku, co należy zrobić, gdzie należy poświecić, a nie oczywiście jakoś szybko, na siłę. O, Freddy, więcej byś tak mógł się śmiać. A ty, Foxy, mógłbyś mniej przychodzić. Czemu nie? Weź tabletki dwie. A. A. Foxy. Tu, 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 tu. Raz, dwa. Freddy nos. Hehe. To nadal działa. To jest nadal tak jak z normalnych FNAFa, kiedy kliknie się na nosek Freddy, on wydaje dźwięk. To jest jak najbardziej dozwolone i zrobione tak samo w tej oto grze.
Cupcake. Myk. Myk. O kurde, ten Bonnie to mi się troszeczkę nie podoba, bo już ta druga faza już otwierał szerzej drzwi, a pierwsza faza w ogóle nie była słyszalna. I zaś tutaj się zdziwić, czemu tak się dzieje. Natomiast propos właśnie przejścia piątej nocy, którą właśnie przeszedłem, którą próbuję raz jeszcze przejść, dlatego że sami wiecie, co się stało, wam powiedziałem na początku materiału. To jest właśnie niby ta noc szósta, tak pisało. Na dodatek mamy do dyspozycji obejrzenia sobie różnych animatroników, oczywiście jumpscary tych animatroników. I na dodatek jest też właśnie możliwość trybu Ultimate Custom Night. Natomiast to się nie będę zagłębiał, ale oczywiście jest coś takiego właśnie, że jest do dyspozycji. Ja natomiast właśnie jeszcze bym miał plan, jak już nagrać noc szóstą, żeby ewentualnie tutaj zakończyć sobie przygodę z FNAF-em, która naprawdę jest fajna. Mi się bardzo podoba ta przygoda, ta gra. Coś innego, zupełnie coś innego. Ojej, no przecież świecę na ciebie, gościu! O kurde, ale przesadził teraz trochę. Trochę, Foxy, przesadziłeś. Druga faza. Wyeliminuj na szybko. Dwie tabletki, połknij sobie. Chwila odpoczynku i za chwilę znowu będzie porządne combo dopierdzielone. Odejdź. I też nie wiem, czy to właśnie jak grałem tą noc piątą, czy też w którymś z odcinków, bo już nie pamiętam, to wyskoczył mi Freddy. Tak, to ten Freddy. Bo było tak, że w ogóle go nie było słychać i nagle odwracam się i rzeczywiście on tam był. I to jest to właśnie, jak nie wydaje jakiś z animatroników dźwięku, to zaś właśnie tak to wygląda schemat. Foxy, uciekaj mi, Foxy! O, Chica gdzieś. O, proszę bardzo, masz. Foxy, odejdź. Ale przychodzi często Bonnie. Ciekawe, jakbym miał policzyć, który z animatroników przyszedł najwięcej. Czyżby to był Bonnie? Bardzo realne. Chwila spokoju, tak to jest właśnie, że niekiedy jest taka chwila spokoju, za chwilę pierdykną, każdy animatroniku będzie chciał się właśnie pokazać.
Oj. Odejdź. Nie, dawaj, no tak to jest właśnie. Jak każdy z animatroników nagle chce. Chce się pokazać, tak to wygląda. Tutaj nie ma. Freddy. Chica znowu. Gdzie jest ciasteczko? Tutaj. Cholerka. Odejdź! Przesadzają, przesadzają! To jest właśnie najgorsze, kiedy każdy chce pokazać siebie pod koniec. No i Chica znowu gdzieś jest. Ale już jej nie ma. Myk. Jeszcze raz, proszę bardzo. Foxy, nie rób takich tutaj zaskoczeń. Piąta, dawaj, dawaj. Jeszcze trochę i kończymy. Noc piąta będzie za nami. Mam nadzieję, że teraz nic się nie skraszuje, bo to było tak, że gra się skraszowała tylko wtedy, kiedy już przeszedłem noc, a oglądałem sobie właśnie to wszystko. Także gro. Chyba że dla pewności najwyżej zatrzymię nagrywanie i włączę podobne. <laughs> Jakby coś, bo nie chcę znowu stracić materiału. Okej, mamy szóstą. Przeszedliśmy za pierwszym razem. Ja się cieszę, wy się pewnie też cieszycie. Także teraz wam tu wszystko pokażę, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko jest zrobione. Więc tak, mamy gwiazdeczkę i mamy do dyspozycji właśnie kontynuuj noc szóstą. Mamy ekstra. W tym ekstra to właśnie mamy te animatroniki, mamy naszego Freddy'ego, Bonniego, Chikę, Foxy i Puppet. Puppet to jest właśnie ten manekin właśnie, co był w tym telewizorze. Jumpscary. Freddy'ego, Bonniego, czyli ta sama kolejność ogólnie. Tak wyglądają jumpscary. Nie mieliśmy ich wszystkich, także teraz wam pokazuję. Natomiast wszystkie te jumpscary miały podobny, czy ten nawet taki sam dźwięk oddawania krzyku. Może to po prostu jest tylko w takiej fazie zrobione. Tutaj mamy jak poza sceną tutaj były tworzone te animatroniki. Zawsze fajnie to wygląda, jak to właśnie zostało skonstruowane. Achievementy jakieś. Custom Night, tak jak mówiłem, i tu jest tryb survival. I powiem wam tak szczerze, że teraz nie klikam, bo chciałem dla pewności sprawdzić, co to jest i to jest po prostu na zasadzie, jak długo przejdziesz, ile zdołasz, czyli aż cię nic nie wystraszy, to tak długo możesz grać. Możesz grać godzinę, dopóki cię nic nie wystraszy, możesz grać. Tak mi się wydaje, bo tak pisał po prostu czas. Natomiast kiedy to klikłem, To już nie mogłem kliknąć nocy szóstej, także nie, nic nie klikam poza tym i delete progress też nie będę tam robił, bo to wszystko czyści. Także wróćmy do menu i od razu naciśnijmy sobie noc szóstą i jest rzeczywiście noc szósta, ok. Czy po nocy szóstej jest noc siódma? Zobaczymy. Najlepiej ja bym chciał zakończyć sobie już na nocy szóstej, ale różnie to bywa.
Dokładnie.
Ale la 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 la, szure, szure, tyryryryryry. O, noc szósta będzie, kurde, porządnym wyzwaniem. Ogólnie tak, chciałem przetestować też właśnie, jak była możliwość Custom Night. 4 czy tam 5 razy na 20, jak to tam zwie się, jak to się zwie. To jest oczywiście mocno utrudniona rozgrywka, jeszcze bardziej niż te noce tutaj, które są dostępne, bo tam z każdej strony cały czas było, nie było chwili odpoczynku, ale chciałem tak sobie spróbować przejść, zobaczyć. Więc tak jak wspomniałem, nic nie będę tutaj oczywiście z Ultimate Custom Night nagrywał. Natomiast właśnie noc szósta jak najbardziej jest do zrobienia. Okej. Wyczuwam Chikę, jednak nie, spoko. Przełączamy kanał. Foxy'ego odstraszamy. Dwie tabletki. Na spokojnie, na spokojnie. Jest to możliwe, jest to do zrobienia jak najbardziej. Nikt nie mówi, że nie. Już bardziej bym mógł powiedzieć, że Ultimate... Czemu ja mówię Ultimate? Custom Night to jest bardziej oczywiście trudniejszy do przejścia, to wtedy bym mógł powiedzieć, że mogę tego nie przejść. No co to jest? Jak to? Co do? Ej, pierwszy raz w tej grze coś takiego nam się pojawiło. Widzieliście, jakiś czarny był. Co to był za animatronik jeden? Gdzieś widziałem, o, tutaj jest ciasteczko. O, drugi już miał stage, niedobrze. Chwila, moment i by wyskoczył. Ale co to był ten czarny animatronik? Czy ja coś mogę zrobić, żeby go nie było? Bo to trochę mi się nie podobało, bo ja przez moment nie wiedziałem, co ja mogę zrobić, jak go po prostu spłoszyć. Pierwsza! No co ja mam z nim zrobić? No pokazuje mi się, ja nie wiem, co ja mam zrobić.
O, Chica. Dobrze, że tam co jakiś czas sobie sprawdzę, czy rzeczywiście jakieś są ciasteczka, to nie sprawdzając w okno, też właśnie spoglądam, czy są ciastka. I chyba widziałem ciastko na biurku, tak mi się wydaje. No i to była racja. To była rzeczywiście racja. Tak było i tak jest. Odejdź, Foxy! Proszę mnie zostawić. No co to mi się tu pojawia? No ej! No tego nie było wcześniej, przez to jestem bardzo zdziwiony. Proszę odejść, Foxy. Zostaw mnie. Będziesz mi tu pukał, Bonnie? Baram, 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 baram. Coś jeszcze wam chciałem powiedzieć. Coś jeszcze miałem tutaj do powiedzenia i teraz muszę sobie przypomnieć co. Czy na temat FNAFa coś chyba? No, że te. Że zobaczymy, czy są takie osoby, które liczą, ile razy wyskakują animatroniki. Każde podejście wystraszenia animatronika, czy tam wystraszenie, pojawienie się animatronika. Czy są takie osoby, które by tutaj policzyły? Jestem ciekaw tak naprawdę, ile razy dany animatronik wyskakuje przez całą rozgrywkę. Czy z 30 razy? Bo to jest realne, na przykład jak na piątą, szóstą noc. I teraz jak to właśnie ktoś z was usłyszał, to na tyle jest gotów policzyć, żeby po prostu od nowa obejrzeć materiał, żeby zacząć liczyć i napisać w komentarzu. To wszystko zależy od was. Ej, no nie wszyscy naraz, no uspokójcie się, panowie. No spierdzielaj, gościu! Oh shit. Ale kurde, napierdzielają. No bez jaj, no takie kombo dopierdzieliście? Ci dam puk puk. Jeszcze ten cały, nie wiem co to jest. Nie wiem co to jest za animatronika. W ogóle w tych charakterach też go nie mieliśmy. Chyba że to jest noc szósta, nie? W końcu. To może dopiero noś... No! Nie gadaj! Nie mam sposobu na niego, po prostu unikam go. Może po prostu w nocy szóstej on się pojawia? To jest realne. I dopiero nam się pojawi w charakterach właśnie tych postaci, jako nowa postać. Tak przeczuwam. Natomiast jak się nie pojawi, no to trudno, ale przynajmniej jest coś nowego. Jak już, to nie chcę więcej tutaj, żeby jakichś nowych animatroników się pojawiali. Bo zaś ja nie będę wiedział, jak one funkcjonują i zaś tak to wygląda.
Ciasteczko, myk. Bonniego nie ma, Foxy'ego nie ma, o to chodzi. Tak to powinno być, a nie. Po kolei każdy. No, widzicie, Freddy nie wydał dźwięku, a po co? Ciasteczko się pojawiło, także odstraszamy Chikę. Odejdź. Myk. Spierdzielaj! Proszę mnie zostawić samego tutaj. No nie wiem właśnie, czy ja mam na niego świecić, czy mam po prostu, kiedy on się pojawia, patrzeć w innym kierunku, bo nie chcę cały czas na niego patrzeć, bo za chwilę to wpłynie na moją niekorzyść. A ty się, dziecko, nie śmiej, bo to nie jest śmieszne. To nie są śmieszne rzeczy. Foxy, nie chcemy cię tutaj, proszę się odizolować stąd. No, odizoluj się! Oj, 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 niedobrze. To ma drugi stage? O kurde. Ej, trochę przesadzają. Trochę przesadzacie, wiecie? Byście mogli troszeczkę ustopniować to. Spokojniej troszeczkę działać, a nie. Wiemy tak, można powiedzieć, że Foxy, Freddy i Bonnie mają tam dwa stage, zanim po prostu nas wyskoczą. Także jeszcze troszeczkę chwilę mamy czasu, żeby na nich poświecić. Natomiast nie wiem nadal, jak działa Chica. Ile czasu możemy tutaj zrobić, zanim oni wyskoczą. Zanim ona wyskoczy. Dobra. Odejdź. Tabletka. Bonnie. Bo Foxy to ma tak. Wychylił się, później się wychyla wyżej. Freddy pojawia się w pewnym korytarzu, później się pojawia w tym bliższym korytarzu. Bonnie to tam otwiera drzwi, a później szerzej otwiera drzwi. No a Chica? Nie wiem właśnie. O, drugi stage, niedobrze. Właśnie Chiki nie wiem, jak zachowuje się na Chica, no. Proszę się odizolować tutaj. Słuchajcie, wiem, że jest piąta, ale byście mogli troszeczkę zwolnić. Zwolnijcie, proszę. Zwolnijcie. Proszę.
Ej, chłopaki. Spokojnie. Każdy po kolei. Jak chcecie, to w kolejce się ustawiajcie. Gęsiego, a nie. Ba, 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 bam, baram. Puk, puk, kto tam? Bonnie! Alright. Tabletka raz. Nie ma. Tu. Kanał zmieniamy. Marionetko nie tak często przychodzi, więc to jest plus. Tak jak marionetka byście mogli przychodzić, to nie. Zmieniaj. Dziękuję. Najgorsza właśnie teraz końcowa. Piąta godzina. Raszują na mnie. Ten tu...
What is happening?
Co do... Ej, to ja ruszam czy co?
What happened to the fire?
Ej, nie spodziewałem się cutscenki. Ale w ogóle...
This place
W ogóle nie wyskoczyło nam, że szóstą przetrwaliśmy.
is very familiar. Who are you?
Dobra. Teraz wybiła szósta, ale... Nie spodziewałem się cutscenki, co ta cutscenka miała nam oznajmiać w takim razie. Kto wie? Przeszliśmy noc szóstą. Przeszliśmy. Więc dlaczego nie ma drugiej gwiazdki? Powinna raczej być druga gwiazdka, co nie? Według mnie. I przeszedłem noc szóstą, więc nie ma chyba nocy siódmej. Wejdę tylko na chwilkę, zobaczyć, czy tutaj rzeczywiście coś się nie pojawiło. Ale raczej nie. Jumpscary, animatroniki, behind the scenes zostało takie same, achievementy tak samo. I właśnie ten custom night. No dobra. Więc słuchajcie. Przeszliśmy dzisiaj noc piątą, noc szóstą. Jestem zadowolony. Jakaś cutscenka nam się ujawniła. Jeśli ktoś śledzi z FNAFa, jeśli są to osoby, które po prostu są fanami FNAFa, mogą dodać coś, co to miało znaczyć. Jakieś po prostu możecie napisać wasze tutaj zdanie na ten temat.
Czy macie jakąś opinię na tą cutscenkę, czy też nie. Także ja się tutaj z wami żegnam. Grę, można powiedzieć, zakończyliśmy. Przeszliśmy 6 nocy, które były dostępne i później jest po prostu zabawa w Ultimate Custom Night. Możliwe, że jak się przejdzie... Czemu ja mówię Ultimate Custom Night? Bo jest gra Ultimate Custom Night i teraz będę po prostu rypał cały czas, że Ultimate, Ultimate. Że w Custom Night, jeżeli po prostu bym przeszedł, to możliwe, żebym miał drugą gwiazdkę, może jakaś kolejna by się pojawiła cutscenka, kto wie, ale ja się cieszę, że przeszedłem grę i tylko chciałem przejść. Po prostu chciałem przejść normalne 6 nocy, kiedy po prostu nie spodziewałem się, ile jest tych nocy, kiedy już się dowiedziałem, to chciałem przejść te wszystkie noce, ale nie bawić się właśnie w Custom Night, że po prostu wiecie, tam utrudniam sobie i grać, bo to nie jest jakby noc, tylko po prostu taki tryb, a ja chciałem po prostu normalnie przejść te noce. Także dzięki wam za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w innej grze. Hello!